Bodajże, jeżeli dobrze liczę, cztery, trzy, cztery, cztery, zależy jak patrzeć, trzy, cztery, trzy, trzy dni temu e, nie odpaliłem streama. Byłem przygotowany, już siedziałem na tym fotelu. Już miałem odpalonego O B S-a, dopinałem ostatnie kable i sprawdzałem, czy wszystko działa. <laughs> Wiesz, aż tu nagle ni stąd, ni z gruchy, ni z pietruchy, niczym grom z jasnego nieba. Uderzył we mnie, bo uderzył. Telefon. Uderzył we mnie telefon. Pytam się tak, halo. Chociaż zazwyczaj nie odbieram od nieznanych. Pan Franciszek Rusiecki?